Hello everybody, this is William Amzallag and I want to welcome you in our fifth episode of Jeunesse Longevity TV.
Witam wszystkich, nazywam się William Amzallag i pragnę powitać Was w piątym odcinku Longevity TV.
Jeunesse. We are redefining youth.
Reserve, resveratrol.
Reserve, resveratrol.
Those two names seem almost identical, and this is of course intentional.
Te dwie nazwy brzmią prawie identycznie, jest to oczywiście nieprzypadkowe.
Reserve is a Jeunesse product, and resveratrol is one of the major ingredients, but it is not the only one.
Reserve jest produktem Jeunesse i resveratrol jest jednym z podstawowych składników. Ale nie jest jedynym.
In fact, there are 8 other major active ingredients: cherry, aloe vera, pomegranate, green tea, blueberry, grapeseed, acai, and grape juice.
Praktycznie jest tam także 8 innych aktywnych składników. Wiśnia, aloes, owoc granatu, zielona herbata, czarne jagody, nasiona winogron, owoce acai i sok winogron.
Why all these exotic ingredients?
Dlaczego są tam te wszystkie egzotyczne składniki? Głównie dlatego, że są silnymi antyoksydantami.
Mainly because they are strong antioxidants. So antioxidant means against oxidation.
A antyoksydanty zwalczają oksydację.
So what means oxidation?
Co to znaczy oksydacja?
It is what's happening when we cut an apple and leave it exposed to the air.
To jest to, co dzieje się z jabłkiem, kiedy zostawimy je na powietrzu.
The apple becomes brown.
Jabłko staje się brązowe.
We call it oxidation, exactly like a piece of metal which will become rusty when exposed to the air.
Nazywamy to oksydacją, tak samo jak kawałek metalu, który zacznie rdzewieć, poddany działaniu powietrza.
This is a chemical reaction which happens each time that oxygen is involved.
To jest chemiczna reakcja powstająca za każdym razem, kiedy mamy do czynienia z tlenem.
And oxygen is involved everywhere in our body.
Tlen jest zawarty wszędzie w naszym organizmie i oksyduje wszystko, nawet nasze DNA.
It will oxidize everything, including our DNA. Fortunately, we have in-house antioxidants which are designed to counteract the destructive action of oxygen.
Na szczęście mamy w sobie naturalne antyoksydanty, zaprojektowane do przeciwdziałania destrukcyjnych działań tlenu.
But this is not enough to cover all the damage done by oxidation.
To jednak nie wystarczy do naprawy wszystkich szkód spowodowanych oksydacją.
This is why our body uses extra antioxidant coming from our food, and especially the ones coming from colored fruits like blueberry, acai, cherries, and red grapes.
Dlatego nasze ciało korzysta z dodatkowych źródeł antyoksydantów pochodzących z naszego pokarmu. Specjalistami w tym są kolorowe owoce, takie jak czarne jagody, acai, wiśnie i czerwone winogrono.
Those antioxidants are located on the skin of the fruit, and they are originally designed to protect the fruit against oxidation.
Te antyoksydanty ulokowane są w skórce owoców, a ich pierwotnym zadaniem była ochrona owocu przeciwko oksydacji.
Reserve has an excellent combination of antioxidants, especially for repairing DNA damage.
Reserve posiada wspaniałą kombinację antyoksydantów, głównie skoncentrowaną na naprawie uszkodzonego DNA.
But for repairing DNA, Reserve must reach DNA, and the biggest obstacle is crossing the cell's membrane.
Ale zanim naprawi DNA, musi przeniknąć do niego, a największą przeszkodą jest przeniknięcie błony komórki. Bardzo niewiele składników potrafi tego dokonać.
Very few ingredients are able to do so.
It has been proven that Reserve has the ability to cross the cell's membrane.
Zostało udowodnione, że Reserve potrafi przeniknąć przez błonę komórki.
The CAP-E test measures the antioxidant potential of a natural product.
CAP-E test mierzy potencjał antyoksydacji w naturalnych produktach.
It is designed to find out if those antioxidants can penetrate and protect cells from oxidative damage.
Jest zaprojektowany do zmierzenia i sprawdzenia, czy te antyoksydanty są zdolne do przenikania i penetracji i czy są w stanie ochraniać komórki przed szkodą oksydacji.
Reserve has obtained a remarkable CAPE or CAP-E score of 37.1 units per cubic centimeter, which is by far above standards.
Reserve osiągnęło niesamowity rezultat CAP-E testu 37,1 jednostek na centymetr kwadratowy, który jest daleko przekraczający wszelkie normy.
You understand now why Reserve is repairing DNA damage, but this is not the only feature.
Rozumiesz zatem, dlaczego Reserve jest w stanie naprawić uszkodzone DNA? Oczywiście to nie jest jedyny zakres działania Reserve.
Reserve is improving our longevity, and I will show you how.
Reserve wspomaga naszą długowieczność i zaraz pokażę Ci jak.
Do you know that if we eat less, we can live longer?
Czy wiesz, że im mniej jemy, możemy żyć dłużej?
If you eat 40% less in terms of calories, you may live 30% more.
Jeżeli jesz 40% mniej kalorii, możesz żyć 30% dłużej. I to jest udowodnione naukowo przez testy.
And this is a proven scientific test or scientific fact tested all over the world.
Innymi słowy, jest to fakt naukowy udowodniony na całym świecie.
Why does calorie restriction increase longevity?
Dlaczego restrykcja kaloryczna zwiększa długowieczność?
To understand why, let's go to the fascinating world of genetics.
Dla zrozumienia tego fascynującego faktu przeniknijmy w naukowy świat genetyki.
You know, we have between 20 and 30,000 genes located in each of our 46 chromosomes.
Wiesz, że mamy pomiędzy 20 a 30 tysiącami genów zlokalizowanych w każdym z naszych 46 chromosomów?
Those genes are holding the secret codes for manufacturing thousands of different proteins that we need for growing, working, thinking, and surviving.
Te geny posiadają sekretne kody odpowiedzialne za produkowanie tysięcy zróżnicowanych białek, które potrzebujemy do rozwoju, do pracy, myślenia i przetrwania.
All genes are not activated at the same time.
Nie wszystkie geny są aktywowane w tym samym czasie.
In fact, only 10% are working at the same time.
Praktycznie tylko 10% pracuje jednocześnie.
The others are dormant and will wake up upon special needs.
Inne są uśpione i obudzą się w przypadku specjalnych potrzeb.
Some will stay dormant all our life.
Niektóre będą uśpione przez całe nasze życie.
Yes, all our life, unless we are in danger.
Tak, nasze całe życie. Chyba że jesteśmy w niebezpieczeństwie.
When our life is threatened, some genes called survival genes will suddenly wake up.
Jeśli nasze życie jest w zagrożeniu, niektóre geny nazywane genami przetrwania nagle się przebudzą.
Especially genes called sirtuin, which in turn will activate the production of specific protein enzymes called sirtuin enzymes.
Specjalne geny nazwane sirtuinami w tym właśnie czasie uruchomią produkcję specyficznych białkowych enzymów, nazywanych enzymami sirtuinowymi.
And guess what will happen?
Zgadnij, co się wydarzy.
Those enzymes will boost all our function and system, cardiovascular, immune, brain system, lung, digestive, and so on.
Wszystkie te enzymy wzmocnią wszystkie nasze funkcje systemu, krążenie, odporność, system nerwowy, płuca, układ trawienny i tym podobne.
But the most interesting is that those enzymes will enhance the stability of the DNA and suppress the formation of abnormal DNA.
Ale najbardziej interesujące jest to, że te enzymy zwiększą stabilność DNA i stłumią formowanie się abnormalnego DNA. I to jest dobre dla długowieczności.
And this is good for longevity.
Starving or eating 40% calorie less is considered as a threat and will automatically activate sirtuin genes.
Głodując albo jedząc 40% mniej kalorii, to stan uznany jako zagrożenie i automatycznie uruchamia gen sirtuiny.
This is why calorie restriction enhances longevity by protecting all our functions.
I to jest powodem, dlaczego ograniczenie kalorii wydłuża długowieczność poprzez ochronę wszystkich naszych funkcji.
But starving all your life is not fun and not realistic for most of us.
Ale głodowanie przez całe życie nie jest zabawne i nierealistyczne dla większości z nas.
This is why scientists were looking for something that can mimic calorie restriction without having to starve.
To właśnie było powodem, dlaczego naukowcy szukali czegoś, co mogłoby naśladować redukcję kalorii bez potrzeby głodowania.
They found it
Znaleźli to w czerwonym winie.
in red wine. Red wine contains polyphenols.
Czerwone wino zawiera polifenole.
Polyphenols are molecules which give you the red to the red wine, the dark brown to chocolate, the green to the green teas.
Polifenole są to molekuły, które dają czerwony kolor do czerwonego wina. Ciemnobrązowy do czekolady, zielony do zielonej herbaty.
Grapes, apple, onion, peanuts, berry, and many other fruit and vegetables are loaded with polyphenols.
Winogrona, jabłka, cebula, orzechy, jagody i wiele innych owoców i warzyw jest przeładowane polifenolami.
And resveratrol is one of those molecules found in high concentration in the skin of the red grapes.
Resweratrol jest jedną z tych molekuł występującą w skórce czerwonych winogron i odgrywa podstawową rolę w długowieczności.
And it's playing a major role in longevity.
Te molekuły potrafią zaktywizować geny sirtuin bez potrzeby ograniczania kalorii w celu pomocy w naprawie genów i wydłużania życia.
Those molecules can activate the sirtuin gene in the absence of calorie restriction to help repairing genes and then increasing longevity. So what are the health benefits of Reserve?
Więc jakie są korzyści z używania rezerw?
Reserve increase endurance.
Rezerw zwiększa wytrzymałość.
Reserve increase the number of energy producing mitochondria in muscle cells.
Rezerw zwiększa ilość energii produkującej mitochondria w komórkach mięśniowych. Także zwiększa siłę mięśni i odporność na zmęczenie wspólnie z poprawą koordynacji.
It also enhances muscle strength and reduces muscle fatigue along with improved coordination. Reserve enhances memory.
Rezerw poprawia pamięć. W bardzo podobny sposób jak tracimy z wiekiem siłę w naszych mięśniach, zauważamy także stopniową utratę pamięci, czasu reakcji i procesowania informacji.
Much the same way that we lose strength, endurance in our muscle as we age, we also see a gradual decline in memory, reaction time, and processing of information. Reserve enhances memory and reaction time.
Rezerw poprawia pamięć i czas reakcji.
Reserve improves fat regulation.
Rezerw poprawia regulację tłuszczu.
In 2005, scientists in Canada and in Chile discovered that resveratrol appears to counter the effects of elevated fatty acid and also slowed sugar absorption in the intestines.
W 2005 roku naukowcy z Kanady i Chile odkryli, że resweratrol przeciwdziała zwiększaniu ilości kwasów tłuszczowych, a także absorpcji cukru w jelitach.
Reserve improved resistance against chronic inflammation, and chronic inflammation is one of the leading causes of DNA damage.
Rezerw poprawia odporność w przewlekłych stanach zapalnych. Przewlekłe stany zapalne są jedną z główniejszych przyczyn uszkodzenia DNA. Jest naukowo udowodnione, że resweratrol redukuje stany zapalne na poziomie komórkowym.
Resveratrol has been proven to reduce inflammation at the cellular level.
How can we take Reserve?
Jak możemy przyjmować Reserve?
Reserve is presented in a gel form, and this gel delivery system is very important because it increases the bioavailability of our ingredient, which means better diffusion to the digestive barrier.
Reserve jest podawany w formie żelu i ta forma jest bardzo ważna, ponieważ zwiększa biodostępność naszych składników, co oznacza lepszą dyfuzję w przenikaniu barier do układu pokarmowego.
You can take from 1 to 3 sachets a day at any moment of the day.
Możesz użyć 1 do 3 saszetek na dzień w każdym czasie podczas dnia.
To make a long story short,
Podsumowując krótko, Resweratrol jest wielkim odkryciem.
resveratrol is a great discovery. And as so often happened with great discovery, the answers turn out to be based on a very simple idea.
Jak to dzieje się z wielkimi odkryciami? Wnioski doprowadzają nas do bardzo prostego pomysłu, w którym dzięki pobieraniu naturalnych molekuł z roślin możemy uruchamiać geny, włączać je i wyłączać w celu korzystania z ich właściwości.
By taking natural plant molecules, we can switch genes on and off to benefit from their anti-inflammatory, antioxidant, antibacterial, and blood sugar normalizing effect, and at the end, live longer.
Przeciwzapalnym, antyoksydacyjnym, antybakteryjnym i redukującym cukier działaniu i w końcu dłuższym życiu.
Reserve is a very strong cellular level protection against oxidation and free radical damages.
Reserve jest bardzo silną obroną przeciwko oksydacji i uszkodzeniom przez wolne rodniki na poziomie komórkowym.
By mimicking calorie restriction, it will activate sirtuin genes and therefore protect our body against age-related diseases.
Dzięki możliwości udawania restrykcji kalorycznej uruchamia geny sirtuiny i w ten sposób chroni nasze ciało przed chorobami związanymi z wiekiem.
It will give us more immediate energy, better focus, and concentration.
Da nam natychmiastowo więcej energii, polepszy skupienie i koncentrację.
Reserve is great for every one of us.
Reserve jest wspaniały dla każdego z nas.
My name is William Amzallag, and I am Generation Young.
Mam na imię William Amzallag i jestem generacją młodych.
See you at our next episode.
Do zobaczenia w następnym epizodzie.
Jeunesse. We are redefining youth.